Dzień dobry, nazywam się Kamil Pożorski i witam Państwa w Muzeum Ustrońskim. W tym odcinku zapraszam do obejrzenia elementów cieszyńskiego stroju ludowego. Zapewne każdy z mieszkańców Ustronia wielokrotnie miał możliwość zobaczenia cieszyńskiego stroju kobiecego, takiego jak tutaj prezentujemy na tym manekinie. Strój, jak widzimy, prezentuje mężatkę. Wyróżnikiem właśnie kobiety zamężnej było nakrycie głowy w postaci czepca, na który nakładano jeszcze szatkę. No teraz nie jest ona tutaj nałożona, by można było sobie dokładnie obejrzeć ten czepiec, czyli tę pięknie zdobioną część os- osłaniającą czoło właśnie kobiety zamężnej. Panny chodziły zawsze z głową odkrytą, z długimi włosami związanymi przeważnie w warkocz. Elementem typowym właśnie y, stroju cieszyńskiego jest biała bluzeczka zwana kabotkiem z takimi bufiastymi rękawkami, na który nakładano żywotek będący częścią cieszyńskiej sukni, czyli taki, y, taki serdaczek, można powiedzieć, zdobiony pierwotnie nićmi metalowymi. I tutaj właśnie można sobie zobaczyć najstarsze przykłady żywotków, które haftowane są nićmi złotymi. Wszystkie te elementy stroju cieszyńskiego, również właśnie, właśnie suknia cieszyńska, były wykonane w stonowanych kolorach, przeważnie czarnym, ewentualnie tak jak tutaj widzimy bordowym. Jest to najstarszy właśnie żywotek w naszych zbiorach. Charakteryzuje się takim symetrycznym podziałem na y, właśnie takie na przykład kwiaty w lustrzanym odbiciu. Y, na suknię cieszyńską nakładano fartuch, tak jak również tutaj Państwo mogą sobie zobaczyć. I przeważnie właśnie w tym samym kolorze była szatka, czyli ta chusta noszona na głowie. Tutaj na wystawie również są wyeksponowane y, przykładowe takie szatki, y, które były najczęściej wykonane z jedwabiu żakardowego, charakteryzującego się tym, że motywy na jednej i drugiej stronie takiej chusty przenikały się nawzajem. W ten sposób, że na przykład po jednej stronie mieliśmy ciemne tło i jakieś takie jasne złote kwiaty, a z drugiej strony motyw był na odwrót, czyli właśnie jasne tło i ciemne motywy. Jeśli jesteśmy jeszcze przy stroju kobiecym, powróćmy na chwilę do czepców. Ten akurat wykonany jest techniką haftu na siatce, czyli taka siatka wykonana jest podobnie jak plotło się sieci do łapania ryb. Natomiast bardzo takim charakterystycznym dla Śląska Cieszyńskiego sposobem wykonywania zdobień właśnie na czepcach, ale również na innych elementach odzieży, była koronka klockowa. Te, które tutaj mamy prezentowane czepce, właśnie wykonane zostały tą techniką, a do jej sporządzania służył taki warsztacik. Koronka klockowa jest y, najprawdopodobniej najtrudniejszą i najbardziej pracochłonną z wszystkich technik koronczarskich. Dla przykładu można powiedzieć, że taki kawałek koronki tego wymiaru, który na szydełku robiłoby się mniej więcej godzinę, tutaj tą techniką zajmowało to około dwunastu godzin. Polega ona na przekładaniu takich właśnie drewnianych klocków, na które nawinięta jest nitka i stosując różnego rodzaju sploty uzyskuje się różne wzory. Tutaj mamy jeden z takich prostszych przykładów, a do wykonywania najbardziej złożonych stosowano czasem jednocześnie nawet dwieście par takich klocków. Ze względu właśnie na wielką pracochłonność, trudność wykonania, ta technika niestety już w latach międzywojennych zaczęła u nas zanikać. No i yy, właśnie na korzyść szydełka, które było dużo łatwiejszą, dużo szybszą, a przez to dużo tańszą alternatywą. Natomiast jeszcze w naszych zbiorach muzealnych zachowało się dużo takich oryginalnych, klockowych zdobień. Oczywiście yy, tylko pokrótce tak wspomniałem o elementach tego stroju, natomiast warto jeszcze pamiętać o biżuterii, którą do tego stroju noszono, a przede wszystkim o zapinkach służących do zapinania tegoż żywotka, czyli tak zwanych choczkach. Mamy tutaj również całkiem spory zbiór takich właśnie choczków. Wykonywane one były dwoma technikami. Początkowo głównie odlewy, najczęściej z alpaki, czyli takiego stopu imitującego srebro. Później zaczęto gdzieś od przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku stosować również technikę filigranu, przez co te nowsze choczki wydają się takie bardziej delikatne. Stosowano przede wszystkim motywy takie roślinne, geometryczne, ale również motywy nawiązujące do Biblii. Także mamy tutaj na przykład postać króla Dawida grającego na harfie, a z kolei najstarszym i najcenniejszym z choczków, które posiadamy, jest taki przedstawiający lwa i pochodzi on jeszcze z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Uzupełnieniem stroju cieszyńskiego był ponadto pas. Pas metalowy, srebrny, taki jak tutaj jest wyeksponowany, niezwykle kosztowny, dlatego też nie każdy mógł sobie na taki pas pozwolić i często właśnie zastępowano go takim wykonanym z koralików. Warto teraz sobie wspomnieć jeszcze o stroju męskim, który, o którym w zasadzie można powiedzieć dużo mniej niż o stroju kobiecym. Wynika to z prostego faktu. Otóż od czasu, kiedy od końca osiemnastego wieku w Ustroniu zaczął rozwijać się przemysł metalurgiczny, mężczyźni, którzy znajdowali tam zatrudnienie, bardzo szybko zaczęli przejmować stroje, ubiory robotnicze, ubiory miejskie i ten oryginalny strój cieszyński, męski bardzo szybko poszedł w zapomnienie.
Także jak wyglądał on dokładnie pierwotnie w tej postaci jeszcze powiedzmy z osiemnastego wieku, niestety dziś nie jesteśmy w stanie dokładnie powiedzieć. Natomiast w latach międzywojennych postanowiono taki strój na podstawie tych informacji, które jeszcze posiadano, zrekonstruować. I to, co tutaj eksponujemy, to właśnie oryginalny, pochodzący z lat trzydziestych strój, a właściwie replika takiego męskiego stroju cieszyńskiego. Ten akurat należał do miejscowego gospodarza, pana Ludwika Lipowczana, i służył jako odzież mężczyzn należących do ustrońskiej banderii konnej, uświetniającej chociażby dożynki czy różne inne ważniejsze, podniosłe uroczystości. No a wszystkich Państwa zapraszam do odwiedzenia naszego muzeum i obejrzenia na żywo tych właśnie choćby elementów stroju cieszyńskiego.
Na szlaku kultury.